Witajcie, witajcie. Dziś na planie Mazda mx5, rocznik 2002, czyli chyba NB, tak? NB. Taka Mazda tutaj na początku mieliśmy włożyć kompresor. Zestaw kompresora dostarczył nam klient, ale powiedzmy, że z czasem jak zaczęliśmy się brać za robotę, no to namówiłem klienta, że jednak zamiast tego kompresora włóżmy turbo, zrobimy naprawdę moc, bo z tego kompresora, który tutaj chcieliśmy włożyć, to jest 1.8, a kompresor to jest M45, jak to się otwiera. Eaton M45, czyli mały kompresor, który mieliśmy już w jednej Maździe, tam było 1.6, akurat z tego materiału był filmik. No i uważam, że po prostu ładowanie kasy w to, żeby doładować to kompresorem, to jest po prostu no, szkoda gotówki. Taka jest moja opinia, w szczególności tego kompresora, bo jest on po prostu mały wydajnościowo w 1.8. Powiedzmy, że jest to za mały kompresor, żeby uzyskać ciekawą moc. W każdym razie taki zestaw dostaliśmy, mieliśmy go zamontować. Ten kompresor miał być tutaj mniej więcej w miejscu tego turbo. Tu mieliśmy taką flanszę pospawaną, także generalnie trochę roboty było zrobione. My mieliśmy zrobić dalej, czyli kosztowo na pewno wyszłoby to taniej. Natomiast jeśli chodzi o jakość, to uważam, że bez porównania byłoby dużo gorzej. A tutaj będziemy mieć potencjalnie ten zestaw, możemy z niego generować bez problemu 250 koni. Tutaj już pospawałem układ dolotowy. To będzie do turbo. Tutaj spawałem króćce do odmy, jedna odma i tutaj ta druga odma. Ta druga odma ma zaworek jednokierunkowy, czyli widziałem, że niektórzy tutaj zostawiają tą odmę seryjnie wpiętą w ten dolot. Powiem tak, według mnie jest to błędem, ponieważ po pierwsze, jeśli mamy uszkodzony zaworek, to w momencie, kiedy mamy tutaj nadciśnienie, no to nadciśnieniem pompujemy układ korbowo-tłokowy, a ta odma jest mała, bo tutaj mamy wewnątrz było chyba 7 mm, więc doładowanie plus to, że jeszcze pompujemy tutaj doładowanie, no to tutaj ta odma może nie wystarczyć i po prostu ten układ korbowo-tłokowy będzie mieć nadciśnienie, a nadciśnienie w układzie korbowo-tłokowym to bardzo źle, jak wiecie. Jedna odma tutaj, druga odma tak samo, mogłem je połączyć, ale stwierdziłem, że to bez sensu. Dlaczego nie w atmosferę? Ponieważ tutaj konfiguracyjnie nie było żadnego problemu z tym, żeby to tak fajnie tutaj wspawać. To po prostu to był nieduży nakład pracy, żeby to było zrobione ok. Także odma leci w turbo, czyli przed turbo, zasysa to wszystko do silnika nam. Czyli powiedzmy, że tak samo jak w serii, no nie? Także tutaj tak siada ten dolot.
Spoko, pasuje. Turbosprężarka to TDHL0413T. Jest to ta turbosprężarka z benzyny, z Volvo, z 2.4 chyba. W każdym razie fajna turbosprężarka z zbudowanym wastegate'em. Tutaj jeśli chodzi o stronę gorącą, no to pomalowałem to farbą VHT, czyli taka termoizolacja, ponieważ nie mogłem już znaleźć dostępnego takiego koca, żeby to termicznie jakoś zabezpieczyć. Także farba coś tam na pewno pomoże. Jako turbo, turbo jest używane, u turbo nie było regenerowane. Ja preferuję raczej turbo sprężarki, jeśli są oryginalne, no to żeby to były używki, ale były po prostu w jak najlepszym stanie, ponieważ ta używka pojeździ dłużej niż te regenerowane. Kolektor wydechowy, jak widać, króciutki. Tutaj mamy na zejściu jest EGT, ponieważ są krótkie te runnery, to stwierdziłem, że EGT na zejściu może być. Jeśli chodzi o kolektor, no to kolektor został zbudowany z stali nierdzewnej. Jest to 316 stabilizowana tytanem, jakoś tak. Flansze plus takie kolanka już sobie kupiłem, też z takim, też o takiej klasie. Początkowo miał być budowany z czarnej stali, ale po prostu nie miałem dostępnych, no nikt nie miał tych flansz, których potrzebowałem na już. I tylko takie flansze były na już dostępne, dlatego ich użyłem. <laughs> Idziemy dalej. O, tutaj mam akurat, wykombinowałem coś takiego. To jest zasilanie turbo i to wygląda następująco. Tutaj mamy blok silnika. W bloku silnika był czujnik, więc użyłem takiego nypla. Tutaj z jednej strony było 1/8 NPT, czyli wkręcamy w blok. Następnie tutaj już w ten ładny trójnik, który tutaj wyrzeźbiłem, to wkręcamy w ten nypel, czyli blok, nypel, trójnik. Następnie nie mamy tutaj już seryjnego czujnika oleju. Ja tutaj użyłem taki z Peugeota. Dlaczego? Ponieważ ten czujnik oleju jest to czujnik, który posiada w sobie odczyt temperatury oraz ciśnienia. Także jednym czujnikiem załatwiamy wszystko. Tak wygląda ten trójnik. <clears throat> Także to leci tam, pod kolektorem wkręcamy, koło grodzi i tutaj ładnie w turbo. Ten temat załatwiony seryjnie. Ta turbosprężarka ma restryktor, nawet nie wiem jaki. W każdym razie nie trzeba tu niczego montować, tylko nypel i tyle. Ale zamulony jeszcze jestem, kawa nie zadziałała. To jest dolot od tej strony, czyli pyk. I tutaj do przepustnicy. Tu jest 60 chyba 3. Tutaj mamy tą drugą stronę dolotu i to ma być tak. Tu musiałem zrobić takie wejście 180 stopni, żeby w ogóle wejść, bo jak widać, bo tutaj jak widzimy, no to tak aby ta gruszka była oryginalnie i to żeby fajnie nam tutaj działało do wastegate'a, no to dolot wychodzi nam centralnie do góry. Także musiałem zrobić takiego wywijasa i on tam generalnie wchodzi to bez problemu. Ten wywijas jest łączony w tym miejscu takim łącznikiem, tak żeby to mogło pracować i następnie leci do coolera.
Czyli z tej strony cooler i to tam o tak jakoś leci. I downpipe, downpipe, downpipe. Downpipe tak wygląda. Bandażem już owinąłem. Jest to dużej średnicy downpipe, ponieważ tutaj mamy duże wyjście, także już to zrobiłem po prostu typowo, gdybyśmy chcieli robić takie 300 koni. Tutaj jest downpipe zrobiony z rury 2,75 cala. Również pokryłem to farbą VHT, tak żeby ta jednak flansza troszeczkę termicznie była odizolowana. Tutaj, jak widać, downpipe jest dość krótki. To wychodzi tak obok skrzyni, później zobaczycie. I tutaj zejdziemy już na rurę 63,5 mm. Zobaczmy, jak wygląda temat elektroniki, a mianowicie Sławek tutaj miał podłączyć deta. Widzę, że coś zaczął robić. Jeden kabelek wpięty. <laughs> Także to jeszcze przy tym będzie trzeba pogrzebać. Dlaczego DET? DET jest najprostszy. Ten sterownik seryjny z DET-em jak najbardziej działa. Dlatego jest DET. Na sam koniec zostawiłem sobie coś najgorszego, czyli spływ oleju z turbo. Spływ oleju zrobimy w miskę, w najwyższym punkcie, jak to możliwe. No i ten spływ zrobić, to trzeba zdemontować tą miskę. Także temat, którego nie lubię. Miska zdemontowana, było ciężko. To było ciężkie. Miska umyta. Spływ oleju w najprostszy sposób. Tutaj mamy 12 węża, możemy tu założyć. Nie spawałem tego, ponieważ spawanie miski, tutaj jakieś króćce czy coś, to zawsze jest problem ze spawaniem, z zatłuszczeniem tego. To jednak jest miska olejowa, to zatłuszczenie weszło głęboko w materiał, także normalnie skręcany spływ oleju. Tutaj mamy podkładkę aluminiową, nie miedzianą, także bez lipy, skręcone mocno na kleju, także to tutaj ma być szczelne. Robiłem tak już niejednokrotnie, nie odkręca się, także prosty, sprawdzony sposób na spływ oleju. Tak to wygląda. Zawias w dół. Tutaj, żeby tą miskę zdemontować, to naprawdę sporo trzeba się nagimnastykować. Nie jest to zabieg, który można zrobić w godzinkę.
W tej Maździe wyląduje testowo taki zestaw wskaźników. Wszystko w jednym. Coś typu DeFi, no polskiego wykonania.
Wspieramy polskich twórców.
Tak. Sławek to podłącza i zobaczymy,
I zaraz będzie działać.
jak to będzie działać.
Zasilanie muszę podpiąć.
Tutaj w tym mamy, że tak powiem, komputer, który myśli nad wszystkim i do tego podłączamy. I tylko z tego wychodzi przewód, który idzie do wyświetlacza.
To ma...
Taki ładny wyświetlacz, on jest dotykowy.
Tak.
Dotykowy wyświetlacz. To jest normalnie... Masz wpięte już jakieś czujniki?
Nie mam właśnie nic jeszcze wpiętego, ale tak to wygląda. Gdzieś tu był taki patyczek specjalny do klikania. Ale już go gdzieś No pewnie działa.
A paluchem nie działa? Pokaż.
Tu masz ustawienia. Napięcie akumulatora. W sumie jedyne co jest wpięte to będzie napięcie akumulatora.
12, 2.
12,23. I tu macie minimalną, maksymalną. Tu jest buzzer, alarm. Tutaj.
Ciekawe, jak głośno to będzie dawać.
O, alarmy. I tu macie alarmy, na przykład EGT po przekroczeniu możecie sobie ustawić. Ciśnienie oleju, poniżej którego też się włączy alarm, temperatura oleju, temperatura wody, ustawienie. No tutaj sobie możecie wyłączyć po prostu czujniki, jeśli któregoś nie używamy. Tu na przykład nie będziemy używali ciśnienia paliwa, jest off. No to jest off. Dobra. O, i widzicie, teraz nam ciśnienie paliwa znikło, a przedtem było. Mogę podpiąć temperaturę wody, mi się wydaje, że coś się tutaj zmieniło. Minus 2 stopnie teraz pokazuję, czyli mamy źle skalibrowany czujnik. Ale to po prostu możemy sobie skalibrować pod jaki chcemy. Na przykład w tym przypadku będziemy używali oryginalnego czujnika, nie będziemy dokładać, tylko po prostu mamy wyrzucony pull-up z niego i możemy użyć sobie razem z seryjnym komputerem, możemy użyć tego samego czujnika, którego używa seryjny komputer.
Mamy już wszystko zamontowane. Tak to wygląda. Zapłon. Tu mamy przykładowo temperaturę cieczy. I tak, najpierw mamy temperaturę, która jest w tym momencie i obok mamy maksymalną, jaka była. No to w tym momencie mamy 31 i tu 31, ponieważ auto jest nieodpalone. I to tyczy się wszystkich czujników. Generalnie fajna sprawa, bo jeździcie i widzicie aktualną temperaturę i niżej widzicie, jaka temperatura była najwyższa. I na przykładzie EGT mamy teraz w tym momencie 360, a maksymalnie jak przygazowałem było 386. Fajna sprawa. Oczywiście możemy ustawić sobie limity. No to w tym przypadku mamy właśnie temperaturę cieczy, mamy temperaturę oleju, mamy napięcie ładowania, tutaj mamy ciśnienie oleju, tutaj mamy jakie jest doładowanie, czyli mamy podciśnienie i EGT. Tak wygląda menu, cyk. Woda, woda, co tu ma być włączone, tu wszystko sobie włączamy, Sławek pokazywał. Co jest dalej? Bus, AFR, EGT, ciśnienie paliwa.
No i mamy alarmy, czyli powyżej jakiej wartości danego czujnika ma być włączony alarm dźwiękowy. No to woda 120, temperatura oleju powyżej 115, ciśnienie oleju poniżej 0,8 i EGT powyżej 930. Na podstawie czujnika EGT pokażę Wam, jaki jest sygnał alarmu. Jedziemy. No i jedziemy. Jak słychać, sygnał jest naprawdę, naprawdę jest głośny. Także w czasie jazdy na pewno go usłyszycie. Niebawem na kanale pojawi się więcej na temat tego urządzenia. Prezentuje się to naprawdę fajnie. Jest to polskiej produkcji, także trzeba temat docenić. Dlatego ja zrobię z tym oddzielny odcinek. Oczekujcie, jak to urządzenie już przejdzie wszystkie możliwe testy, to po prostu trafi do sprzedaży. Ostatnie szlify. Sławek podłącza wentylator na przełącznik, bo tego jeszcze nie było. Ta miotła już tak cierpi, tak się ją źle zamiata. Generalnie wstępnie, powiedzmy, przejechaliśmy się po drodze. No jest chyba ok. Auto jest typowo na tor, także niezbędna jest laweta. Co to tak buczy? Gdzie on ma tłumik? Aha. Jarku, gdzie jest tłumik?
Dobry? Nie pytaj.
Coś zrobił.
Pospawałem łącznik, a końcowy odpadł. No, zgnił. A wiesz, gdzie zgnił? W środku.
Nie będzie darło mordy głośno?
Nie, nawet nie.
Ach, ładny przelot.
Dobra, zaraz.
Podparcie maski.
O, AC. Co tu będzie? Ile tu będzie barów?
Tak, do Max Bar 0,9 myślę. Zobaczymy, co pokaże.
Zamulony dzień dzisiaj.
Pogoda chujowa. Czego?
Nie wiem. Jakoś tak. Pomiar numer 1, 0,6 bara. Pakujemy się do środka. Ale tu ciepło.
Gorąco jest jak chuj.
O, elegancko. Działa?
Działa.
Działa. Jak tu jest mało miejsc. Nie ma jak usiąść.
0,7 było. Znaczy przedtem co hamowane było?
0,7.
Czy kiedy?
Tak, przedtem, no.
Za pierwszym hamowaniem było pik ten taka, co była górka, to było 0,7, to było zaworek z dołu zamknięty na stówę. I później było, no przy odcince było 0,5, nawet nie całe.
Mogłem sprawdzić EGT.
Największe było 950, ale to nie teraz. Teraz patrzyłem, 900 dobiło.
Na pomiar?
Przydałby się.
Dobra, będziemy robić pomiar.
To co, pomiar?
270.
218, tak?
Tak.
3000 full newt. Znaczy no prawie, nie?
227 koni i 280, 276, nie?
230 koni już. To będzie raczej limit, tak uważam. Seryjne sprzęgło. <laughs> Seryjne sprzęgło. Co jeszcze jest seryjnego? Seryjny silnik.
No poprawił troszkę, poprawił, co? Taki jest.
Wygląda?
230 plus, ile bo... Falowany trochę masz ten wykres.
No, to wiem.
Nie wiem, tam AFR ci pewnie skacze.
Tak, delikatnie. Znaczy teraz większy boost jest i trochę go też przylało, nie?
No musisz... To przygładź mapę całą, przygładź.
Ogólnie. Jest 7 górą, widzę, że już trochę opada moc. Możemy tam jeszcze zapłonu dołożyć. Generalnie jeszcze zapłon bez problemu przyjmuje. Nic nie stuka. Od 3. A Newton jest ile teraz? Bo podobno przy 320 i korby lubią wylecieć.
276 teraz było.
Tak, 276.
Tak? A, to spokojnie. To może nawet nie będę robił górki z dołu, bo to w sumie bez sensu.
A paliwo sobie przygładź, nie? Bo on ci będzie tak pierdolił.
Dobra, dobra.
Sekunda.
No, bo to jest teraz ładniejszy wykres, nie?
To co? Tam, co to za różnica tam?
I co?
3 konie.
No troszkę lepiej to ma teraz wygląda.
No na tym 0,85.
No, już by się pochwalił tym, nie?
I teraz można się już pochwalić.
<laughs> Gdzie się pochwalić? I tak coś chujowo jest na pewno.
Ktoś ci powie, że i tak by zrobił lepiej.
To się
To byśmy jeszcze teraz wrzucę mniejszy
A zawsze tak.
W komentarzu się dowiemy, co jest zjebane.
No, zawsze się chuj takie trafi.
To poproś od razu o opinię ekspertów.
No to właśnie, eksperci można się wypowiadać. Od teraz możecie. Jak dotrwaliście do tego miejsca, to <laughs> macie zezwolenie. <laughs>
Wrzucę teraz mniejszy boost na 0,7, bo mają być dwie mapy.
A jak ta góra? Tutaj bardziej zdycha niż tam, nie?
6000. Znaczy no utrzymuję moc do końca. No ale chyba wyżej nie ma.
No tam mieliśmy moc przy samym, przy odcince praktycznie.
No, a nie wiem, doładowanie nie spada, więc tak już po prostu silnik ma.
Tamtej. Paweł mówił, że to już taki maks tej turbosprężarki.
No to nawet będzie ci kisła troszkę, nie? Górą.
No tam było GT17, chyba z Saba tego 175 koni. I kurwa przy samej odcince wychodziła moc. Ale na drodze to i tak wydaje się, że ciągnie cały czas do końca.
Dobra, to co, poprawiamy coś jeszcze?
Ja wrzucę jeszcze na 0,7 bara, schamujemy po prostu, bo dwie mapy mają być w Ciągnie.
Tak, dwie mapy trzeba zrobić.
Dobra.
I
Drugą mapę bez boosta zrób. Do zero. Sam Westgate i tyle, nie?
sam Westgate to mało, tylko pół bara. Nie wiem, czy wyjdzie.
Będzie leciał zapłon, to się przyda taka mapa. Najlepiej by było jakiegoś mądrego swapa wrzucić, prawda? Tu jest na tył napęd, może dużo, dużo jest może miejsca w tunelu, nie? Na skrzyni i na silnik. Może by coś weszło.
No, ale jemu zależy na czterocylindrówce pewnie.
Ja nie jestem pewny, czy te
Żeby było lżejsze.
Bo...
silniki nie są popularne właśnie w USA i nie rzucają tam M20 silników czasem.
Paweł. Słuchaj, słyszysz?
Wrzucają na pewno na przykład ten silnik 2.3 ma.
Jak gość jeździ w Time Attacku i wrzuci sobie taki oporny silnik ciężki, chłopie, to auto prowadzenie auta drastycznie spada.
Mhm.
Tak jak masz we trzódce, kurwa, ten rzędowo szóstka, czwórkę, nie? Co?
Mocny zapłon, ale... Kurwa, dobra, to faktycznie wyłączę na 0, to będzie pół <laughs> bara.
Czyli co robimy?
Bo co teraz było, co? Jak było teraz?
Co, no 0,55 bara.
Czyli co robimy teraz?
Ostatni pomiar jeszcze zrobimy.
No koniec.
0,55 bara i mamy 220 koni, tak? 218.
Mhm.
I 250 N. Na wyłączonym zaworku czy coś takiego, nie? Czyli tyle, ile utrzyma sztanga w Westgate'cie, tyle do ładowania będzie.
Tak, jak ucieszony leci, <laughs> jak ucieszony leci. No masz teraz 185 koni.
0,4 na 0,35. No to może być chyba na pierwszą. Jest 0,4 na 0,35.
185 koni, 220 N. No to będziemy taką fajną różnicę, nie?
No.
Odczuwalną. Bo to było między tym a
No różnica będzie fajna, no.
Można było sobie w czasie jazdy
tym.
Zobaczę albo...
turbo dołożyć.
Daj, o tak masz porównanie, patrz.
Jak?
Sławek. Tak jest porównanie tych dwóch wykresów.
No.
A tutaj na tej mocniejszej mapie jeszcze było coś z zapasku zapłonu, czy nie?
Było.
Było?
Mhm. Na obu jest, bo nic kurwa nie stuka.
No ale moc fajna, to ja wiem.
Tak.
Nie, nawet jeszcze teraz troszkę cofam. Tak, niech będzie. Bezpieczniej.
Dobra, czyli co, kończymy, tak?
Koniec, no.
Dobra,
Dominik się uśmiecha.
kurwa,
Przeżyło. W miarę szybko poszło. No. Nie zmieściliśmy się w godzince. Trzeba do tego dążyć, żeby się w godzinkę zmieścić ze strojeniem. Ale poszło sprawnie. Nie było awarii. Była jedna awaria, tutaj mieliśmy.
Łamuj!
Jedyna awaria to był ten przewód. Była jedna opaska i normalnie ciekło. Dziwna, dziwna sprawa. Po prostu chyba skorodowane aluminium. Ping, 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 ping. Teraz ma moc, to może wyjedzie, nie? No dobra. No i tak minęła sobota. Wszyscy zadowoleni. Ja też. Pierwszy raz udało się bez większych poprawek. Auto zapięte. Spadamy do domu.
Korby było na hamowni. Podobno 320 wytrzymuje.
No. Nara.
Ale nie wiem, czy to prawda.